Cześć, witajcie, z tej strony Noxy. Dawno nie było takiego filmu, gdzie gadam do kamery, prawda? Bo nie, w sumie ostatni film to był taki, gdzie gadałem do kamery, ale to był taki film o kanale. A dzisiaj jest taka pogawędka bardziej związana z ligą. Ostatnio trochę mniej gram w ligę, bo akurat tak się składa, że zasuwam w Elden Ringa. Robię speedrun i uczę się, jak być najlepszym graczem w Elden Ringa. Ale jest coś, co myślę warto poruszyć, jeśli chodzi o temat Ligi Legend. I to jest coś, to jest w ogóle pomysł na film, który od dawna miałem już i teraz się za niego zabrałem. Mianowicie mam temat zapisany jako dlaczego League of Legends umrze. Taki clickbaitowy trochę tytuł. Nawet nie wiem, czy ten film nazwałem w ten sposób, ale w gruncie rzeczy o co mi tutaj chodzi? Wydaje mi się, że Liga Legend ma kilka problemów, które są już od dawna i nie wydaje mi się, żeby było robione cokolwiek w kierunku tego, żeby je rozwiązać. Zobaczymy po tym filmie, czy się będziecie ze mną zgadzali, czy nie. Nie mówię, że Liga Legend umrze w tym znaczeniu, że nie wiem, za 3 lata będą wyłączone serwery. Chodzi mi o to, że może się zacząć taki trend, który sprawi, że będzie graczy coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej i już nigdy nie będzie w jakby tendencji wzrostowej, że to będzie pewna że pewien trend na granie w ligę minął i liga będzie przechodziła to będzie miała coraz bardziej niszowy status, o tak o. I jakie są moim zdaniem powody? Dlaczego moim zdaniem tak będzie? Coś, co ja od dawna obserwuję, to jest to, że Liga Legend ma moim zdaniem jeden z najgorszych modeli nowego kontentu, jakie mają jakiekolwiek gry. Mianowicie chcę zauważyć, że ciekawym dodatkiem do ligi jest to, że Riot dodaje co patch nowe skiny. To jest content. Jakby zwykle jak się myśli o kontencie, to nie do końca myśli się jakby o płatnych skórkach. A ja mam wrażenie, że to jest główny content, jaki oferuje nam liga. Często między sezonami nie zmienia się praktycznie nic. Umówmy się, zmiany jakby między patchem a patchem. Twój spell Q zadaje 10 damage'a mniej i ma większy cooldown o 0,5 sekundy. To nie jest content. To jakby balans nie jest contentem. Może być czasami, bo może się trochę zmienić meta, prawda? Przez to. I dlatego widzisz na przykład, że nagle częściej jest grana postać, która była wcześniej grana bardzo rzadko. Ale myślę, że nie jest to dobry model contentu i myślę, że nawet nie jest skuteczny. Nawet jeżeli ktoś chciałby wyprowadzić argument taki, że zmiany w balansie są contentem, bo i tak ostatecznie będziesz grał na Yasuo, Zeda i Iona, nie? Z tego względu ja myślę, że ten styl contentu jest bardzo zły.
Ze wszystkich zmian, które moim zdaniem są wartościowe, które były w ostatnich sezonach, to co ja mógłbym wymienić? Tak naprawdę stworzenie nowego itemu, to moim zdaniem to jest zmiana bardzo low effort. To jest zmiana, która mało zmienia i to jest też słaby content. Wprowadzenie nowej postaci też jest słabym contentem. Wiecie dlaczego? Bo dobry content to jest taki, który dotyczy wszystkich. Jeżeli masz jakiegoś maina Teemo, który gra tylko Teemo <laughs> pod składanie 6 Warmogów, teraz już nie można, ale wiecie, o co mi chodzi. On gra tylko Warmoga. To dalej chcesz, żeby dobry content dotyczył też jego. I w myśl tego, jakie są dobre zmiany. Moim zdaniem to są na przykład zmiany mapy. Moim zdaniem to jest na przykład dodanie smoków. Dodawanie takich nowych globalnych efektów. To jest przykład dobrego contentu. To jest coś, co daje taki twist nowy grze, że nawet jeżeli jesteś mainem niszowej postaci, która nie miała zmiany od 10 lat, to ta gra co jakiś czas trochę się dla ciebie zmienia. To jest moim zdaniem dobry model contentu. Chciałbym, żeby Riot zaczął robić coś takiego, co będzie dotyczyło wszystkich postaci, a nie części. Nie dodanie nowej ikonki i zrobienie nowego itemu, który będzie w gruncie rzeczy robił coś bardzo podobnego. Będzie zadawał X damage'a jak na pierwszy hit czempiona na przykład. I nieważne, czy tym hitem czempiona jest spell czy atak. To jakby, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Fundamentalnie to jest to samo. Jakby 10 itemów może ci zwiększać AD, to nie jest tak naprawdę taka wartościowa zmiana, przynajmniej w moich oczach. Ja chciałbym widzieć takie zmiany fundamentalne, właśnie jak zmiany mapy. I to jest, jakby to propsuję. Ten sezon, jakby moja krytyka wychodzi teraz, po tym jak akurat Riot zmienił mapę i jakby to jest super. Jakby nie zrozumcie mnie źle. Ten sezon zaczyna się całkiem nieźle. W sensie te zmiany są moim zdaniem dobre i to jest... I takie zmiany, ja takich zmian oczekiwałbym, szczerze mówiąc, co pół roku. Myślę, że to jest dobre tempo, że zmiany mapy, dodawanie nowych mobów, czegoś takiego co pół roku. To ja osobiście jakbym prowadził tą grę, to bym to w ten sposób robił. Ale nawet co rok, nawet co sezon, to jest okej na tym poziomie zmiany. Tymczasem mam wrażenie, że często zmiany wprowadzone przez Riot nie dorastają do tego poziomu, są dużo, dużo niżej. Nawet zmiany, które moim zdaniem, akurat wiem, tutaj wielu z was się nie zgodzi. Mityki, usunięcie mityków. Masa ludzi przyklasnęła tej decyzji. Ja uważam, że mityki były ciekawe. Mityki to było coś akurat, co no, wpłynęło gdzieś tam na wszystkich, no bo nawet jak jesteś tym mainem, to masz teraz jeden item, który jest ważniejszy od wszystkich, który potencjalnie może definiować twój build. I okej, ostatecznie ludzie budowali te same itemy. Nie jestem pewien nawet, jak bardzo to jest złe, bo dalej te itemy po prostu, no będziesz miał jakąś metę, jeden item będzie lepszy, będzie miał lepsze synergię z daną postacią, Ale sama opcja tego, wykorzystania tego do balansu jest ciekawa. Masz dwa przedmioty, które ludzie często budują. Obrzydliwi magowie budują item pod damage i zonię. I teraz patrz, robisz z zoni mityka i mag musi wybierać między damage'em a zonią i z przeżywalnością. Moim zdaniem to jest bardzo ciekawe narzędzie do balansu, którego Riot się pozbył. Ja się z tym nie zgadzam, ale dużo osób się zgadza. Może wy też się zgadzacie. Dalej. Wydaje mi się i ciekaw jestem, co wy też myślicie na ten temat. Riot kiedyś był uzależniony od ligi. Jakby rozwój tej firmy był w 100% powiązany z tą grą. Mi się wydaje, że po części ten taki content, który teraz jest wprowadzany, typu właśnie no głównie oparty o skórki prawdopodobnie. Ciekaw jestem, jak to się, jakby dało się policzyć procent pracy wykonywany przez Riot nad grą, jaki procent tej pracy byłby poświęcony skinom? Nie wiem, ile to procent. Jestem bardzo ciekaw. Nie zdziwiłbym się, gdyby to było na przykład 85%. 85% pracy to tworzenie nowych linii skórek, projektowanie ich i wypuszczanie. Myślę, że po części powodem tego jest to, że to jest marka LOL, która dobrze sobie radziła i zamieniono ją trochę w taką dojną krowę. Jako w taką rampę dla innych gier. Inne gry na przykład mogły tracić kasę długi czas. Na przykład LoR. Ostatnio z LoRa Riot się trochę wycofał, bo właśnie chce bardziej przejść chyba w taki tryb dojenia tych projektów, które ma. I mam wrażenie, że LoL jest dojony już od dawna. Że LoL jest dojony, bo nie wiem, czy chodzi o to, że gracze się na to zgadzali, czy o co chodzi, ale że było to po prostu akceptowane. Ale wydaje mi się, że LoL był po prostu wykorzystywany jako projekt taki nie do inwestycji, tylko Riot chciał zdywersyfikować się i zainwestowali w Valoranta, w Wild Rifta, w LoRa. Nie wszystkie inwestycje oczywiście się udały w TFT. I gdzieś tam ta liga w tym wszystkim została taką troszeczkę tylko skarbonką, a nie była, straciła już taki status dania głównego. Bo wiadomo, jako studio gier może nie chcesz się uzależniać od jednego produktu, bo co jak ten produkt nie wyjdzie. Teraz mają inne gry, które pewnie przynoszą już solidne pieniążki. Podejrzewam, że TFT na przykład masę kasy przynosi i podejrzewam, że Valorant przynosi dobre pieniądze, ale nie wiem, czy w tym wszystkim LoL troszeczkę nie został zatracony. Dalej. Pamiętacie, jak kiedyś powstawały moby i tych gier była masa? Kurde, ja nie pamiętam tytułów. Ale oczywiście LoL, Dota była pierwsza, nie? Dota to pionier i do teraz większość mechanik Dota pierwsza wymyśla.
Ale jest jeszcze ta od Blizzarda. Akurat złośliwie teraz zapomniałem tytułu. Kurde, tych gier MOBA było jeszcze z trzy inne przynajmniej. I większość poupadała. I wydaje mi się, że to nie jest dobre dla ligi. Wydaje mi się, że brak konkurencji ligi to jest trochę coś, co szkodzi tej grze w długim terminie. Bo gdyby na przykład Dota byłaby dobrą konkurencją, gdyby nie to, że Dota mówi fuck you wszystkim, wszystkim nowym graczom. Jak jesteś nowym graczem, to Dota cię przeżuje, wypluje, jakby nikt się nad tobą nie pochyli jeszcze, jakiś Rusek może ci matkę zwyzywa. W LoLu też to będzie, ale jakby no, Dota jest dużo bardziej hardkorową grą pod tym względem, że za każdy błąd jest dużo większa kara i te kary są zwiększane. Wiecie, że w Docie ktoś może last hitować swoje miniony, żebyś nie dostawał expa? Wyobraź sobie, że grasz na topie, na typa, który odcina cię od farmy i teraz jeszcze nawet nie możesz stać w zasięgu expa, żeby dostawać expa. To musi być najbardziej irytująca rzecz na świecie, nie? I przez to, że ta gra jest tak nieprzyjazna nowym graczom, to de facto Dota nie jest konkurencją. Moim zdaniem myślę, że to jest główny problem z Dotą, nie? Ale brak konkurencji ligi sprawia, że jakby konkurencja powoduje innowacje, jest jakby motorem innowacji, nie? Gdyby były gry, które mogłyby jakby zabrać udział w rynku Riotowi, jest duża szansa, że ten nacisk na ligę, na innowacje, na nowe rzeczy byłby dużo większy. A tak to tego nie widać. To jest moim zdaniem po części powód, dla którego mogą sobie po prostu pozwolić na dojenie tej marki bez rozwiązywania gdzieś tam na bieżąco problemów, które ewentualnie liga może mieć. Jest duża szansa, że się nie zgadzacie ze mną w ogóle w tej ocenie tych problemów, ale to już jest inna kwestia. Dalej. Toksyczne community. I teraz tak. Dużo graczy ligi nie widzi toksycznego community jako problemu. Na przykład ludzie mówią, że ja tam wolę, żeby ktoś mi powiedział, że mi rucha matkę, niż żeby nafidował, nie? I myślę, że to jest takie pierwszopoziomowe, two-headowe spojrzenie trochę na ten temat. Dlatego, że prawda jest taka, że tym feederem czasami jesteś ty, zwykle jestem <laughs> ja. Pomimo tego, że wbijam mastera na każdym koncie, jakie mam, a przynajmniej MMR-y mastera, że nie mogę grać duo już, bo teraz mam wszystkie konta, zagram, mam wszystkie konta tak, że nawet duo nie mogę grać, bo jakby MMR-y master tiera są i nie można zapraszać ludzi, nie? Ale co? Czekajcie, bo zgubiłem się. No i pomimo tego, że mam te MMR-y, ja jestem totalnie feederem.
I jakby to jest normalne. Feedowanie w tej grze to jest normalna rzecz. Ale toksyczność to jest i tego się nie pozbędziesz. Czasami jest tak, że nawet jak jesteś graczem, który wygrywa 55% gier, jeżeli masz agresywny playstyle albo jesteś po prostu drewnem, tak jak ja, to będziesz na przykład w tych 45% gier, które przegrywasz, to na przykład w połowie z tych gier będziesz intował totalnie, że twój team nie da rady cię carrnąć. Ale twój styl gry jakby dalej jest dobry, no w końcu wbijasz tą na przykład wyższą rangę. A z toksycznością z kolei da się coś zrobić. W sensie łatwo jest jakby karać ludzi za to, że napiszą jakieś tam keywordy, że rucham ci matkę czy coś takiego, nie? I toksyczne community jest, myślę, że naprawdę jest problemem i myślę, że ludzie, którzy tego nie widzą, patrzą trochę przez pryzmat swojego podejścia do toksyczności, że na przykład oni pójdą w banter, też się będą z typem wyzywali, ale tymczasem zdrową bazą większości gier nie są ludzie, którzy są jakby takimi mocniejszymi graczami. Zdrową bazą większości gier są ludzie, którzy pracują, mają pieniądze, mogą wydać kasę na tą grę na przykład i chcą w niej miło spędzić czas. I po pierwsze, większość ludzi nawet, wielu ludziom ciężko jest się bawić, nawet jak przegrywają. A dodaj do tego jeszcze to, że nawet jak wygrywasz, to ta gra może być nieprzyjemna, bo cały czas taczasz się w bagnie z innymi ludźmi. Ja myślę osobiście, że to jest duży problem gry i że na przykład to tłumaczy, dlaczego jest taki mismatch między tym, czego chce community, któremu się wydaje, że toksyczność nie jest problemem, a czasami takimi decyzjami Riotu, który szybko, szybko, no wydaje mi się, że Riot stara się z tą toksycznością walczyć. Problem jest taki, że czasami jest to ciężko wyplenić, tym bardziej, kiedy duża część twojego community jest toksyczna, bo nie możesz zbanować jakby, no, jakby korowej swojej publiczności, więc to jest ciężka sytuacja, ale myślę, że community ligi bywa toksyczne i myślę, że jest to problem. Jest to problem w wielu grach, nie? Więc nie jest to unikalny zarzut do ligi. Ale też i ta toksyczność, i inne rzeczy sprawiają, że liga niekoniecznie jest dobrą ofertą dla casualowych graczy. Ja się czasami zastanawiam, bo jakby w gry competitive gra dużo ludzi, ale większość ludzi wcale nie jest competitive. Większość ludzi nie lubi rywalizacji, nie odnajduje się w tym dobrze. Ludzie jakby boli ich ego. Ludzie piszą do mnie do teraz, nawet ja sobie gram w Elden Ringa elegancko i ludzie wchodzą do mnie na streama i czasami mówią, że ej, jestem w goldzie i nie mogę wyjść przez noobów. I co ja mam zrobić? I to jest taki mechanizm bronienia swojego ego, bo w gruncie rzeczy jesteś casualowym graczem wtedy, który udaje, że jest competitive. Jesteś casualowym graczem. Nie lubisz rywalizacji. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, jakby od razu przechodzisz do tego, że przegrywam nie przeze mnie, ja nie mogłem nic zrobić lepiej, tylko mój team jest słaby, jak mogę wyjść z tej ligi, z tej dywizji, co mogę zrobić? I ta oferta do casualowych graczy mogłaby się trochę polepszyć. Tryby PvE były czymś ciekawym. Myślę, że dużo nowe tryby jakby Z niektórymi decyzjami Riotu się nie zgadzam i to jest jedna z nich, która moim zdaniem powoduje, właśnie jest dowodem na to, że oni doją ligę, a nie chcą w nią inwestować. Nie wiem, czy kojarzycie, jaki to był event? Był taki event, który wprowadzili, potem podali statystyki, że mało ludzi w niego grało, więc nie będziemy już robili trybów dla jakby PvE. To jest złe spojrzenie. Tryb PvE nie ma się zwracać w ten sposób, że ludzie będą grali w niego non-stop. Tu chodzi o to, że powinny być tryby PvE, które mogą co jakiś czas nawet rotować, albo jakiś taki alternatywny sposób gry. On nie musi się zwracać, ale jakby musi być alternatywna rzecz, którą mogą robić gracze w twojej grze. Muszą mieć tą opcję. Takie jest moje zdanie. Nawet jeżeli oni przejdą ten tryb jeden raz, to nie jest źle, jak zagrają w niego mało razy. Ale chodzi o to, że dobrze jak te opcje są po prostu. Jak jest alternatywny sposób na zabawę. To jest coś, co no moim zdaniem takie, to trochę krótkowzroczna decyzja, nie? Teraz Riot, ostatnio były jakieś zwolnienia, niestety nie zresearchowałem bardzo mocno tego tematu. Podobno pozwalniali sporo osób od artu, od tej strony artystycznej i z tego, co słyszałem, bardzo jakby powierzchownie, to są tu ludzie, którzy byli dosyć uznani, że ich arty niby były dobre. I też zobaczymy, czy to nie uderzy ostatecznie w tą firmę, czy LoL nie będzie bardziej dojony przez decyzję jakby z góry, zamiast gdzieś tam starać się tą grę dalej rozwijać i sprawdzić, czy da się ściągnąć nową falę graczy. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Ostatni rok jest ciekawy, 2023. To jest pierwszy rok od dawna. Od, jak liczę, 1, 2, 3, 4, 5, od 6 lat pierwszy rok, w którym liczba graczy ligi spadła. LoL ma podobno miesięcznie 152 miliony, w 2022 152 miliony graczy aktywnych co miesiąc na średnio. W 2023 151 milionów. I do pewnego stopnia tą grę, w sensie do pewnego stopnia jest tak, że jak coś jest popularne, to trochę snowballuje, prawda? I myślę, że LoL był bardzo dużym beneficjentem czegoś takiego, że był popularny przez ten snowball, taki kulturowy, nie wiem, czy to tak można nazwać. Pytanie, czy ten efekt teraz się troszeczkę nie odwróci. Czy to nie jest tak, że przez to, że w ostatnich latach nie działo się aż tak dużo, to czy ta tendencja zostanie odwrócona? I to jest coś, nad czym ja się zastanawiam. I w zasadzie ten film to nie jest nawet teza, że Liga Legend umrze. Tylko ja się sam zastanawiam i myślę, że Że możliwe, że minęliśmy taki punkt, że nie będzie w kolejnych latach więcej graczy ligi. Bo kolejny boom, na przykład jak będzie Arcane 2 serial wyjdzie, to ludzie mogą zobaczyć, o ciekawe, i to jest, mówisz, na podstawie gry League of Legends, tak? Tylko jeśli ta gra nie będzie w stanie utrzymać fali graczy casualowych, nie będzie miała im nic ciekawego do zaoferowania, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało w długim terminie. To ode mnie tyle. Jak z czymś się nie zgadzacie z tego, co mówiłem, albo macie jakieś swoje uwagi, bardzo chętnie ich wysłucham i może odpowiem w komentarzach, może odpowiem w innym filmie, może odpowiem na streamie, jak wbije ktoś ewentualnie i zapyta. I co? Ja spadam. Trzymajcie się. Peace. Dawno nie mówiłem peace.